Historia na fali.
Patronka Kielc, Matka Boża Łaskawa Kielecka. W Bazylice Katedralnej w Kielcach znajduje się obraz Matki Bożej Łaskawej, patronki Kielc. W Kielcach jest on obecny od pierwszej połowy siedemnastego wieku. Jednak precyzyjnej daty, kiedy obraz przybył do miasta, nikt nie podaje, mówi Małgorzata Gorzelak, historyk sztuki z Muzeum Diecezjalnego w Kielcach.
Jest to obraz długo obecny w katedrze, ponieważ wiemy, że znalazł się w kościele kieleckim no, po tysiąc sześćsetnym roku. Tutaj różnie liczą, różni naukowcy. Niektórzy ostrożnie przypuszczają, że na pewno przed tysiąc sześćset dwudziestym szóstym rokiem, a więc przed datą powstania tu Bractwa Różańcowego. Ale mówi się też, że przed tysiąc sześćset dziewiętnastym rokiem. No ta data to jest z kolei data śmierci orientacyjna fundatora tego obrazu, Wojciecha Piotrowskiego, krakowianina. Stąd właśnie tutaj takie szacunkowe daty powstania tego obrazu, a niektórzy śmiało mówią, że powstał po tysiąc sześćsetnym roku.
Kult Matki Bożej jako patronki kolegiaty kieleckiej rozwinął się wraz z założeniem Arcybractwa Różańcowego. Arcybractwa dotarły do Polski pod koniec piętnastego wieku i były zakładane głównie przez dominikanów. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku o założenie takiego bractwa przy kolegiacie kieleckiej zabiegał ksiądz Florian Piłatowski. Powstało ono pierwszego marca tysiąc sześćset dwudziestego szóstego roku, mówi ksiądz Adam Kędzierski, proboszcz parafii katedralnej w Kielcach.
Od tego czasu cześć Matki Bożej w Kielcach szerzyła się z ogromną szybkością i związała się właśnie z tym obrazem, który zasłynął wielu łaskami, czego wyrazem były liczne wota, a także napis umieszczony na ramie obrazu Matka Boska Kielecka Łaskawa, siedemnasty wiek. Ponieważ arcybractwa opiekowały się zwykle jakimś ołtarzem, jakimś obrazem yy, maryjnym, w naszej katedrze od razu to arcybractwo objęło opiekę i skupiło się wokół obrazu Matki Bożej Łaskawej Kieleckiej. Świadectwa mówią, że do tego Bractwa Różańcowego w tamtym wieku, w siedemnastym wieku, należeli niemal wszyscy mieszkańcy miasta ze starostą i wójtem na czele.
Około roku tysiąc sześćset trzydziestego obraz po raz pierwszy ozdobiono koronami i ufundowano srebrną sukienkę.
Do połowy siedemnastego wieku zawieszono na ołtarzu lub przy nim wiele cennych przedmiotów, dowodów czci i wdzięczności za okazane łaski.
Między innymi srebrne lub złote tabliczki, krzyżyki, pierścionki, plakietki w kształcie nóg czy rąk, perły, korale. Ogółem naliczono prawie sto osiemdziesiąt tego typu przedmiotów, często zdobionych drogimi kamieniami, diamentami, rubinami, szmaragdami.
Od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Bazylice Katedralnej śpiewano godzinki o niepokalanym poczęciu Matki Bożej.
Innym e, przejawem kultu Matki Bożej w kolegiacie było odgrywanie i śpiewanie pieśni na balkonie dzwonnicy przez muzyków i śpiewaków każdego dnia po zachodzie słońca w porze letniej od Zmartwychwstania Pańskiego do ostatniej niedzieli września.
W roku tysiąc osiemset dwudziestym czwartym siedemnastowieczne korony zostały skradzione. Na ponowną rekoronację trzeba było czekać do końca dwudziestego wieku. Dokonał jej trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku papież Jan Paweł drugi.
Historia na fali.
Patronka Kielc, Matka Boża Łaskawa Kielecka. Od siedemnastego wieku w Kielcach czczony jest obraz Matki Bożej Łaskawej. Do katedry na uroczystości maryjne licznie przybywali pielgrzymi z Kielc i odległych zakątków ziemi Świętego Krzyża, opowiada ksiądz Adam Kędzierski, proboszcz parafii katedralnej w Kielcach.
Z biegiem lat nabożeństwo różańcowe tak się rozrosło, że w połowie dziewiętnastego wieku przeniesiono uroczystość odpustową, którą od wieków odprawiano w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, jak wiemy, to jest pierwszy tytuł Matki Bożej, to ten, ta uroczystość odpustowa została przeniesiona na pierwszą niedzielę października. Ówczesne kroniki mówią, że na ten odpust różańcowy do Kielc ściągały tłumy ludu z bliższej i dalszej okolicy, od Suchedniowa i Wąchocka, od Buska i Stopnicy, od Bielin, Radoszyc i Włoszczowy. Natomiast ilość komunikujących w tym dniu w katedrze przekraczała liczbę trzech tysięcy wiernych.
Do tysiąc dziewięćset dwunastego roku obraz Matki Bożej Łaskawej był zasłaniany drewnianą zasuwą z wizerunkiem Madonny z Dzieciątkiem w towarzystwie świętego Dominika i świętej Katarzyny, opowiada Małgorzata Gorzelak, historyk sztuki z Muzeum Diecezjalnego w Kielcach.
Z czasem troszeczkę ten kult przygasł, a zwłaszcza za posługi biskupa Augustyna Łosińskiego. Związane to było z tym, że sprofanowano w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku wizerunek Matki Boskiej Częstochowskiej. W związku z czym biskup Łosiński sprowadził do katedry Wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej, umieścił go właśnie w ołtarzu tak zwanym różańcowym, czyli Matki Bożej Kieleckiej Łaskawej. Natomiast sam obraz Matki Bożej Kieleckiej przeniósł na zasuwę. I to doprowadziło troszeczkę do przygaśnięcia tego kultu.
Ale ten kult Matki Bożej Łaskawej całkowicie nie zaniknął. Świadectwem tego są składane akty podziękowania za uratowanie na przykład w czasie pierwszej wojny światowej, a także za ocalenie w czasie wojny z, z Rosją bolszewicką z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Tutaj mamy takie świadectwa ludzi, którzy pochodzili z Litwy i dziękowali Matce Bożej właśnie za ocalenie z tej wojny dwudziestego roku.
Ożywienie kultu Matki Bożej Łaskawej przypada już na drugą połowę dwudziestego wieku.
Historia na fali.
Patronka Kielc, Matka Boża Łaskawa Kielecka. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku proboszczem katedry został późniejszy biskup pomocniczy Mieczysław Jaworski, kapelan Solidarności, który żywił kult do Matki Bożej Łaskawej. Doniosłe wydarzenie miało miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, przypomina ksiądz Adam Kędzierski, proboszcz parafii katedralnej w Kielcach.
Również zasługą księdza Jaworskiego jest to, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku ksiądz biskup Szymecki ustanowił bazylikę katedralną ze względu właśnie na ten kult pierwszym w godności ogólnodiecezjalnym sanktuarium maryjnym.
Małgorzata Gorzelak, historyk sztuki z Muzeum Diecezjalnego w Kielcach, przypomina, że w tym czasie została także ułożona pieśń ku czci Matki Bożej Łaskawej w prastarej kieleckiej świątyni.
Pieśń, do której słowa ułożył Wacław Wilk-Wilczyński, muzykę skomponował wieloletni organista katedry, pan nieżyjący już Jerzy Rosiński. Także doszło wyraźnie do ożywienia tego kultu.
To jest dzisiaj bardzo znana nam wszystkim pieśń, jakoś tak nieodłącznie wiążąca się z ważnymi uroczystościami maryjnymi w naszej katedrze. To jest taka, taka pieśń, która jest naprawdę nasza. Ona tutaj w tym środowisku powstała i o, o naszej Matce Bożej Kieleckiej właśnie mówi.
Ożywienie kultu było przygotowaniem do najważniejszego wydarzenia, czyli koronacji obrazu Matki Bożej Łaskawej przez papieża Jana Pawła drugiego, która odbyła się trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Ojciec Święty najpierw przyjechał do kieleckiej katedry. Tamto wydarzenie tak wspominał ówczesny biskup kielecki Stanisław Szymecki.
Pamiętam, gdyśmy wprowadzali Ojca Świętego do katedry. Szedłem no, obok Ojca Świętego, blisko, jako biskup kielecki. Ojciec Święty w naszej katedrze. Niezwykła sprawa. Tak się cieszyłem, tak się wzruszyłem, popłakałem się wtedy, kiedy był Ojciec Święty w naszej katedrze, kieleckiej katedrze.
Koronacja obrazu odbyła się podczas mszy świętej odprawionej na lotnisku w Masłowie.
Dokonałem koronacji od wieków czczonego obrazu Matki Bożej Łaskawej w katedrze kieleckiej. Owa koronacja przypada dokładnie w osiemset dwudziestą rocznicę konsekracji waszej katedry. W macierzyńskie dłonie Matki Bożej Łaskawej oddaję tę ziemię i jej mieszkańców.
To jest moment, w którym jak gdyby Ojciec Święty kładzie swoją pieczęć. Mówi, to jest rzeczywiście kult, który jest, zostaje na najwyższym szczeblu, można powiedzieć, kościelnym, zaaprobowany, potwierdzony. I koronacja to jest wielka uroczystość, która jakby podkreśla rolę i wagę tego kultu dla danego kościoła.
Koronacja dokonana przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego była zwieńczeniem kilku wieków kultu Matki Bożej Łaskawej w Kielcach.
Historia na fali.
Patronka Kielc, Matka Boża Łaskawa Kielecka. Ojciec Święty Jan Paweł drugi trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku koronował obraz Matki Bożej Łaskawej. Krótko potem, szóstego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, Stolica Apostolska ustanowiła Matkę Bożą Łaskawą patronką Kielc. Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów na prośbę biskupa kieleckiego Stanisława Szymeckiego odpisała następująco.
Kongregacja Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów, spełniając prośbę, zatwierdza tytuł Najświętszej Marii Panny pod wezwaniem Łaskawej lub Matki Łaski Bożej jako patronki u Boga miasta Kielce, z wszystkimi prawami i liturgicznymi przywilejami, jakie wynikają stąd w myśl przepisów. Co roku dnia siódmego maja Maryja Panna Łaskawa będzie czczona w stopniu uroczystości we wszystkich kościołach miasta Kielce, natomiast w stopniu święta w innych kościołach diecezji.
Ksiądz Adam Kędzierski wyjaśnia.
Ten dekret jest oficjalnym dokumentem Stolicy Apostolskiej, który ustanawia Matkę Bożą Łaskawą patronką naszego miasta i d- dokładnie precyzuje, co to dla liturgicznych obchodów tego święta ma oznaczać. Czyli we wszystkich kościołach naszego miasta i to święto jest obchodzone w randze uroczystości, a w pozostałych kościołach naszego, naszej diecezji w randze święta.
Podczas uroczystości ogłoszenia Matki Bożej patronką Kielc ówczesny prezydent Kielc Robert Rzepka powiedział:
Kult maryjny zespolił się od stuleci z kulturą duchową miasta, z życiem i obyczajami jego mieszkańców. Dzisiejsza uroczystość wyrasta z wiekowej tradycji, które określiły kulturę duchową naszego miasta Kielce. Proklamacja Matki Bożej patronką Kielc jest uwieńczeniem tych duchowych tradycji, a zarazem wytycza kierunek rozwoju duchowego miasta na przyszłość.
Dziś wokół obrazu są liczne wota wskazujące na otrzymane łaski. Część wotów jeszcze z siedemnastego wieku i kolejnych lat została wykorzystana do przygotowania regaliów dla Matki Bożej i Dzieciątka. Tych przedmiotów znów przybywa. Ludzie przynoszą wota jako podziękowania za doznane łaski. Za ofiarowanymi przedmiotami kryją się kolejne historie konkretnych ludzi, ich wiary, modlitwy, intymnego kontaktu z Matką Bożą. W dwa tysiące piętnastym roku w Księdze Podziękowań pewna osoba napisała:
Dziękuję Matce Bożej Łaskawej za dalsze życie. Byłam bliska samobójstwa z powodu źle układającego się życia. Walczyłam z myślą, aby z nim skończyć. Raz przyszłam przed obraz Matki Łaskawej i długo modliłam się z prośbą o pomoc. Nagle poczułam radość i chęć do życia. Za tę łaskę dziękuję Matce Bożej, bo to ona pomogła mi zwalczyć ten czarny koszmar podsycający mnie do samobójstwa.
Dziś cieszę się życiem i wielbię Boga. Jestem jakby nowonarodzona.
Kult Matki Bożej Łaskawej coraz bardziej się ożywia. Pierwsza msza święta poranna o godzinie szóstej trzydzieści w dni robocze transmitowana jest przez diecezjalne Radio eM. Ma ona znaczenie dla ludzi chorych, starszych, ale również aktywnych zawodowo, spieszących do pracy i swoich zajęć. Codziennie w kaplicy jest wystawienie Najświętszego Sakramentu. Jest to również możliwość skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania. W kaplicy zawsze są ludzie. Matka Boża nigdy nie jest sama.